Handel to proces gospodarczy, który polega na sprzedaży, czyli wymianie dóbr i usług za pieniądze, bądź inne towary albo usługi. Proces ten jest realizowany często przez zawodowych pośredników w celu osiągnięcia zysku. Dzisiejsza liturgia słowa mówi wiele o handlu. Co nam pokazuje, jaki daje nam obraz Pana Boga? Posłuchajmy. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o tym, jak Pan Jezus wyrzuca kupców ze świątyni. Dlaczego ich wyrzucił? Przecież zajmowali się swoją pracą, powinni tam być, powinni sprzedawać baranki na ofiary, powinni wymieniać pieniądze świeckie na sykl świątynny, czyli na monetę, które można było złożyć w ofierze w świątyni jerozolimskiej. Dlaczego więc ich wyrzucił? Problemem nie są zajęcia, którymi się zajmowali, ale postawa ich serca. To, że ze świątyni zrobili miejsce kupna, miejsce sprzedaży, miejsce handlu. I chociaż mieli to robić, to jednak handel stał się ważniejszy od modlitwy, od oddawania kultu i czci Panu Bogu. Czasem i my prowadzimy handel z Panem Bogiem. Taki handel modlitewny. Nieraz, kiedy modlimy się w jakiejś, o jakiejś ważnej sprawie, w jakiejś ważnej intencji, to przecież Panu Bogu wiele obiecujemy. Prosimy, bo przecież Pan Jezus powiedział, proście, a będzie wam dane, ale chcemy dokonać czasem handlu, takiego handlu, który dokonuje się w naszym sercu. Nieraz możemy powiedzieć, Panie Boże, bardzo Cię proszę o spełnienie tej czy innej mojej prośby, przecież jest dobra, a ja w zamian za to ofiaruję Ci, i tu możemy już wyliczać różne nasze waluty. Czasem chcemy ofiarować Panu Bogu jakąś naszą modlitwę, czasem nasze wyrzeczenie, czasem coś innego. Chcemy to obiecać, że jeżeli Pan Bóg da nam jedną rzecz, spełni jakieś nasze pragnienie, to my Mu w zamian damy coś innego. Jezus dzisiaj mówi, że to nie jakaś modlitwa, jakaś forma modlitwa jest, jest problemem. Że na przykład modlitwa prośby byłaby zła. Nie, Jezus mówi, jest dobra. On mówi, przecież proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Ale pokazuje, że problem jest czasem nasza postawa serca, że z Panem Bogiem chcemy handlować, że Panu Bogu chcemy coś zabrać, chcemy Mu coś wytłumaczyć, chcemy, aby spełniła się nasza wola. Dlaczego więc mamy modlić się modlitwą prośby, skoro Pan Bóg przecież wie o wszystkim tym, czego nam potrzeba? Ano dlatego, że modlitwa prośby, modlitwa pełna zaufania do Pana Boga, ona otwiera nasze serca, żebyśmy nie zmarnowali tych darów, których Pan Bóg nam daje, żebyśmy je dobrze wykorzystali, żeby one rzeczywiście służyły dobru nas i tych, do których jesteśmy posłani.
Dzisiaj więc Pan Jezus pokazuje nam, byśmy zobaczyli na naszą modlitwę, ile jest w niej handlu i żebyśmy tę modlitwę wygonili ze świątyni swojego serca, żebyśmy nie chcieli z Panem Bogiem handlować, ale w pokorze i z wdzięcznością przyjąć to wszystko, czym chce nas obdarzyć. Bo nasza modlitwa to nigdy nie ma być handel, ale przyjęcie woli Pana Boga. Modlimy się przecież codziennie, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Oby czas Wielkiego Postu był takim świętym czasem wyrzucenia z naszego serca tego wszystkiego, co wykrzywia nam obraz Pana Boga. Oby pomógł nam spojrzeć na Pana Boga i poznać Go takim, jakim jest, jako tym, który nas kocha, który obdarzy nas wszystkim, czego, czego nam potrzeba. Na tę drogę niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.